Witam Was wszystkich i chciałabym Was zaprosić na czytanie z serii Sięgaj do Gwiazd. Sięganie do gwiazd to tak jak sięganie po coś, co jest nieuchwytne, coś, co pozwala nam tylko gonić za czymś, ale wiadomo od razu, z samego początku, że nic z tego nie będzie. A ja Wam mówię, spełniajcie swoje marzenia. Idźcie za tym, co jest dla Was najważniejsze i bądźcie po prostu osobami spełnionymi. A ten czas, który właśnie teraz nam się objawia, czas spadających gwiazd, może być czasem, który będzie grał na naszą korzyść, bo może właśnie teraz otworzy się takie okienko dla nas, kiedy wreszcie będzie można to marzenie wypowiedzieć, stanąć z nim twarzą w twarz. No i co? Coś wreszcie z tym zrobić. Nie być takim wiecznym malkontentem, który tylko mówi, że w życiu się nie udało, a wreszcie, wreszcie wypowiedzieć to, co jest tak ważne, coś, co gdzieś tam w głębi duszy siedzi i zabrać się za realizację. No bo przecież jeżeli wy nie będziecie sami spełniać swoich marzeń, to kto to ma za was zrobić? Kto ma wymyśleć, domyśleć się, co to takiego jest? No dobra, ale dlaczego teraz? Dlaczego nie w październiku, w listopadzie, tylko teraz, w sierpniu? Ano, zdarza się to od czasu do czasu, że mamy na niebie spadające gwiazdy. I tak właśnie jest teraz. Od siedemnastego lipca aż do dwudziestego czwartego sierpnia Perseidy będą spadać nam na tym niebie od czasu do czasu, a kulminacja tego cudownego zjawiska, tych spadających i spalających się w atmosferze meteorytów, tych Perseid, przypada na noc z dwunastego na trzynastego sierpnia, kiedy to w ciągu jednej godziny będzie ich aż setka, około setki. W związku z tym okoliczności i możliwości wypowiedzenia tych swoich marzeń będzie bez liku. Tylko wybierzcie dla siebie takie ciemne, ustronne miejsce, z dala od świateł miasta, z dala od reflektorów i latarń ulicznych. I tak pod koniec nocy, kiedy ta ciemność jest największa, Będziecie mogli patrzeć w niebo i dostrzegać to cudowne zjawisko. A tak już na koniec opowiem Wam taką historyjkę, jak to kiedyś w starożytnym, w starożytnej Grecji Ptolemeusz mówił, że tak naprawdę w tym czasie spadających gwiazd to, to bogowie robili właśnie w tym niebie taką małą dziurkę i patrzyli, co też ci ludzie na tej ziemi wyprawiają. W związku z tym, skoro ta, mm, to wejście, to okienko do tych bogów było otwarte, można było posłać im właśnie swoje marzenie, swoją, swoje pragnienie, a wręcz swoją prośbę. I liczyć, że któryś z nich złapie i spełni tą małą prośbę. Dlaczego nie teraz? To właśnie tylko od Was zależy ten czas, ale ten czas może być już dziś. Może być dwunastego na trzynastego sierpnia, a może też trwać i trwać. No dobra. A co z Wami? Co z moim czytaniem? Ano, będzie to czytanie w związku z tymi gwiazdami. Czytanie dla wszystkich znaków zodiaku, ale to już wiecie. No dobra, poczekajcie. To już. No i stało się. Przyszedł czas na Was, drogi bliźnięta. Jakież to marzenie. Marzenia może czekają na Wasze spełnienie. Czekacie na zmianę losu, kiedy już będziecie gotowi, gotowe do tego, żeby wreszcie zacząć działać, żeby odejść od czegoś. Czy to są stereotypy, w których tkwiliście, czy to są stare układy, a może po prostu stare relacje. Relacje, w których dotychczas, tak czy inaczej, dużo czasu, dużo emocji było poświęconego, poświęconych, w których już trochę czasu byliście. I teraz czekacie na odpowiednią chwilę, na odpowiedni moment, żeby wykazać się działaniem, żeby od czegoś odejść, coś zostawić, pójść w coś kompletnie, no właśnie w co? Jeszcze sami do końca nie wiecie, w co chcecie iść, bo ta nowe, ta, ta nowa sytuacja, ta, to nowe zdarzenie, ta nowa przyszłość tak naprawdę dla wszystkich jest nowa i nieznajoma. Można sobie planować, yy, można sobie robić schematy, a życie życiem. I zwykle bywa tak, że nawet dla tych, którzy już niby wszystko wiedzą, jak to będzie poukładane, przychodzi ten jeden dziwny, zrządzeniowo losowy przypadek, to coś, to nieokreślone, na które tak naprawdę nikt nie ma wpływu i zmienia wszystko. Tak więc, tak czy inaczej, czekacie na moment, na chwilę, kiedy będziecie mogli coś zrobić, z czymś się rozstać, gdzieś pojechać, coś zostawić. Póki co nie widzicie takiej możliwości, ale czekacie. Okej, ale co może Wam pomóc w tym czekaniu, w tym spełnieniu tego waszego ważnego marzenia? Ano nic tak do działania dobrze nie ustosunkowywuje nas jak pierwszy sukces. I tutaj może być to sukces na niwie finansowej. Może zakup nieruchomości, działki, może podpisanie fajnych umów, może dostanie jakiegoś spadku, darowizny lub też rozpoczęcie jakiejś cudownej kooperacji i ta kooperacja może pójść nam bardzo dobrze. Rozpościera, wam może pójść, rozpościera niesamowite, fajne mm, taką współpracę na niwie, hmm, na jakiej niwie? Ano takiej spełniającej, cieszącej serce. Czyli jeżeli już coś wykonacie, jeżeli podejmiecie się jakiejkolwiek tutaj czynności w kierunku spełniania waszych marzeń, jeżeli już coś sfinalizujecie, to ta radość z tego finalizowania, ten pierwszy krok, który jest już sukcesem, może was pobudzić do tego, żeby wykonać ten po prostu krok drugi. Jednym słowem, no do dzieła, bo tutaj bez jasnych i takich mocno urzędowych decyzji się nie obędzie. Coś trzeba podpisać, coś przed kimś trzeba wyznać. Sami wiecie, jak to trzeba zrobić. A co przełamać, żeby właśnie to wasze marzenie się ziściło? Coś mi się wydaje, że właśnie musicie, jak to mówią, dosięgnąć dna wytrzymałości. Po prostu zauważyć, że tutaj, w tym miejscu, w którym jesteście, już dłużej się nie da. Nie jesteście w stanie udźwignąć tego, co to miejsce, ci ludzie, te zasady niosą ze sobą. To jest tak, jakbyście wreszcie zauważyli, ale właśnie pod natłokiem wszystkiego tego, co jest dość przytłaczające, ograniczającego was schematu, tak to nazwijmy, schematu tradycji, relacji, zobowiązań, związków, jakiejś mocno, mocno schierarchizowanej, a zarazem mocno określonej przez zasady miejsca, relacji, ludzi. Tak więc musicie dotknąć wielkiego życiowego przemęczenia, żeby stwierdzić, tak, to właśnie już. I wówczas idziecie po prostu po coś nowego, coś, co wam wreszcie przyniesie taką ulgę, a zarazem wielką niewiadomą. Ulgę dlatego, że skończyliście z czymś, z kimś, co było dla was dotychczas wielkim, tak naprawdę wielką, wielkim przywiązaniem, wielką również wielkim uczuciem, wielką miłością. No bo trudno tutaj grubą kreską niszczyć wszystko to, co w waszym życiu dotychczas było. Wszak były też chwile fajne, ciepłe, miłe, kochane i tak dalej, i tak dalej. No cóż, czeka was wielka życiowa decyzja, bo coś mi się wydaje, że tutaj zmiana, zmiana może być naprawdę radykalna. Trzymam za was kciuki, oczywiście zapraszam do pisania, komentowania, subskrypcji. Tak, nie zapomnijcie o subskrypcjach. No i co? Do następnego.